Dzisiaj rano, kiedy się obudziłem, bardzo bolała mnie głowa i teraz większość z Was pewnie zapyta, a co mnie to w ogóle obchodzi? I to jest bardzo dobre pytanie, bo zasadniczo to nie musi Was w ogóle obchodzić i jak najbardziej to szanuję. Natomiast przyszła mi do głowy taka rozkmina, więc postanowiłem spontanicznie nagrać, bo wydaje mi się, że aktualnie przez to, że bolała mnie głowa rano, mój dzień jest lepszy. To może brzmieć bardzo dziwnie, ale mam wrażenie, że kiedy przeżyłem ten bardzo, bardzo silny ból głowy z rana, to teraz jakoś tak aż doceniam, że mnie nie boli. I to jest dosyć dziwne, ale wydaje mi się, że jest w tym pewna metoda, pewna dosyć drastyczna jednak, ale metoda na produkowanie większej ilości szczęścia. No bo jeżeli nie doświadczyłbym tego bardzo silnego bólu głowy, no to teraz byłoby mi ciężej docenić, że w sumie nic mnie nie boli, nie mam żadnego większego problemu, takiego na już. I widzę w tym pewien schemat, pewną metodę, która jest w miarę uniwersalna, że w momencie, w którym doświadczamy jakiegoś dyskomfortu, bólu, cierpienia, to potem łatwiej jest nam docenić ten stan, który jest pozytywny, który wiąże się z brakiem tego dyskomfortu, bólu czy cierpienia. Jeżeli doświadczyliśmy silnego bólu, no to kiedy przestanie nas boleć, to nie tylko w danym momencie nas nie boli, więc stan jest domyślny, ale wydaje mi się, że dla dużej części ludzi ich stan jest lepszy, niż gdyby tego bólu w ogóle nie doświadczyli. I o ile jeszcze ból, silny ból fizyczny, to jest coś, co no nikomu bym tego nie życzył. To nie chodzi o to, żeby się wystawiać na jakiś silny ból fizyczny. Natomiast jeżeli mówimy o pewnym lekkim dyskomforcie, kontrolowanym dyskomforcie, to tutaj już ta metoda wydaje się być znacznie bardziej atrakcyjna. Zresztą są ludzie, którzy chociażby biorą zimny prysznic. On ma oczywiście trochę większe podłoże tego, jak działa, niż tylko wystawienie się na dyskomfort, ale jednym z jego elementów jest wystawienie się na dyskomfort i w momencie, w którym na początku dnia na przykład bierzemy zimny prysznic, wystawiamy się na dyskomfort, pokonujemy go, przełamujemy się, no to potem psychicznie czujemy się silniejsi i bardziej doceniamy komfort, który mamy. Więc nawet ten zimny prysznic, ta taka już standardowa, myślę, że bardzo popularna metoda, o której ludzie mocno gadają, to wydaje mi się, że w pewnym sensie bazuje też na tym, co spotyka nas, kiedy czujemy jakiś ból albo coś nam się faktycznie bardziej poważnego dzieje. Również na takim poziomie życiowym wydaje mi się, że ja na przykład w swoim życiu, głównie kiedy byłem młodszy, doświadczyłem kilku sytuacji realnego zagrożenia życia w taki sposób, że faktycznie można powiedzieć, że byłem blisko śmierci i kiedy ja sobie o tym przypominam, kiedy w jakimś sensie wraca to do mnie, to czuję się z tego powodu autentycznie szczęśliwszy. I tego typu metoda uważam, że jest trochę ryzykowna, może być groźna i na pewno, absolutnie na pewno nie jest dla każdego. Są ludzie, którzy są znacznie bardziej wrażliwi i tego typu podejście jest dla nich bardzo, bardzo drastyczne i absolutnie nie polecam tego każdemu, ale też inna część ludzi, być może to jest zdecydowana mniejszość, nie jestem pewny, ciężko mi jest to sprawdzić, tu trzeba by było przeprowadzać jakieś badania, ale myślę, że jakaś część ludzi bardzo sympatycznie poczęstuje się takim przemyśleniem, takim sposobem myślenia, że w momencie, w którym oni wystawią się na dyskomfort, czy wręcz przypomną sobie jakieś negatywne sytuacje ze swojego życia, czy to bólu, czy cierpienia psychicznego, czy jakiegoś zagrożenia, to na co dzień w życiu będą szczęśliwsi. Jak ja sobie przypominam, i to nawet nie musi dotyczyć naszych osobistych doświadczeń, naszych osobistych wspomnień czy przeżyć, a nawet myślę, że taka świadomość, że teraz na świecie gdzieś są ludzie, którzy doświadczają czegoś okropnego, czy że są ludzie śmiertelnie chorzy, czy tacy, którzy mają problem z zaspokojeniem podstawowych potrzeb, a ja lub ty nie mamy takich problemów, przynajmniej ja nie mam i mam nadzieję, że ty nie masz, to wydaje mi się autentycznie szczęściodajne. Bo z jednej strony, jeżeli ktoś znajduje się w sytuacji bardzo trudnej dla niego, to powiedzenie mu, a ktoś inny ma gorzej, jest tragiczne i to nie działa. Ogólnie to mega, mega, mega nie działa. Ludzie to robią często, natomiast taka rada, że a ktoś inny ma gorzej, co ty tam gadasz, to nie, to jest bardzo zły pomysł. Natomiast jak ja znajduję się w tym momencie w sytuacji, szczerze mówiąc, nietrudnej, moje życie jest całkiem okej, ja świadomie z własnego wyboru w jakimś sensie przypomnę sobie o tym, jak wiele jest cierpienia na świecie, czy to psychicznego, czy fizycznego. Ja ogólnie uważam, że lepiej jest mówić o stanie psychofizycznym, czy nawet myślenia o tym, że wszyscy kiedyś umrzemy, że nasz czas jest ograniczony. To z takiej perspektywy moje dzisiejsze małe problemy, jakieś małe tam rzeczy, które muszę zrobić, uporać się z nimi, wydają się tak ekstremalnie błahe, że aż się czuję lepiej, autentycznie się czuję lepiej. No i właśnie w momencie, w którym wystawię się na jakiś dyskomfort, czy coś mnie będzie boleć, tak jak dzisiaj rano mnie bolała głowa mega, czy przypomnę sobie jakieś trudne sytuacje ze swojego życia, to bardziej doceniam to, co teraz mam. My jako ludzie jakoś przyzwyczajamy się do tego, co mamy, traktujemy to jako standard i nie za bardzo to doceniamy, jeżeli świadomie nie wkładamy w to wysiłku, żeby to docenić. Więc moim zdaniem takie świadome zatrzymanie się, taki moment na refleksję, żeby docenić to, co mamy, może nawet przypominając sobie jakieś negatywne rzeczy, które nas spotkały, czy nawet wprowadzając się w jakiś stan dyskomfortu, czy nawet nie w kontekście nas samych, a bardziej uświadamiając sobie, że inni ludzie na świecie mają masę cierpienia i poważnych problemów, to myślę, że pomimo, że to jest dosyć drastyczne i na pewno nie jest dla każdego, a spodziewałbym się, podejrzewałbym, że jednak to jest dla mniejszości ludzi, to dla tej mniejszości to może być całkiem niezła metoda, żeby zwiększyć swoje poczucie szczęścia. Na takiej zasadzie nie z tego, żeby się cieszyć, że ktoś ma gorzej, bo jak ja pomyślę, że ktoś ma gorzej, to ja się wcale nie cieszę z tego powodu, tylko raczej mu współczuję. Natomiast z tego, żeby próbować docenić to, co mamy, bo tak na co dzień jak się żyje, to się przyzwyczaja do tego, co się ma i raczej się tego nie docenia. I to jest, myślę, doświadczenie powszechne dla bardzo wielu ludzi. Tak więc takie moje szybkie przemyślenie z uwagi na to, że bolała mnie głowa rano i autentycznie nagrywam to mega spontanicznie, bez żadnego scenariusza przygotowania. Takie moje szybkie przemyślenie jest, że może akurat dla Ciebie, który to słuchasz, to nie jest taki zły pomysł, ale uważaj z tym, bo to jest trochę ryzykowne i drastyczne, jest to dosyć mocna metoda, ale może dla Ciebie jest spoko pomysłem, żeby raz na jakiś czas albo wystawić się świadomie na jakiś dyskomfort, albo przypomnieć sobie o tym, że kiedyś miałeś jakąś ciężką sytuację wiążącą się z jakąś formą cierpienia, albo przypomnieć sobie o tym, że nasz czas jest ograniczony, kiedyś umrzemy, nie wiemy kiedy, albo pomyśleć o tym, ile negatywnych rzeczy dzieje się na świecie, a akurat Ty teraz ich nie masz, mam nadzieję, że nie masz, to wydaje mi się, że w sytuacji, w której ktoś jest generalnie mniej więcej zdrowy psychicznie i w danym momencie nic mu się takiego bardzo negatywnego faktycznie, prawdziwie nie dzieje, to uświadomienie sobie takich rzeczy, czy wystawienie się na taką myśl, czy wręcz kontrolowany dyskomfort, moim zdaniem może być szczęściodajne. I takim przemyśleniem chciałem się podzielić. Trochę nie byłem pewny, czy to nagrywać, bo wiem, że też część ludzi ma taki odruch, że jak tylko pomyśli o śmierci, to nie wytrzymuje w ogóle. Ja tutaj mam jednak znacznie niższą wrażliwość, no bo tak jak mówię, w młodym wieku miałem kilka sytuacji, gdzie byłem dosyć bliski właśnie śmierci, czy po prostu byłem w stanie realnego zagrożenia życia, więc to aż tak mnie nie przeraża.
Uważam, że jestem dosyć odporny, silny psychicznie i tutaj dla mnie ta metoda na przykład działa. Nie? Jak ja dzisiaj miałem ból głowy i pomyślę sobie, kurde, ja mógłbym teraz mieć jakiś naprawdę poważny problem ze zdrowiem, być w szpitalu, czy być w stanie śmiertelnej choroby, czy mieć taką chorobę, która co prawda mnie nie zabija, ale co chwilę czuję jakiś ból. No to jak tak sobie mnie pobolała głowa i tak sobie pomyślałem trochę katastroficznie, apokaliptycznie, pół żartem oczywiście, to aż mi się dzisiaj lepiej żyje, lepiej mi się żyje, fajnie mi się teraz nagrywa, tutaj ja sobie piję z kubeczka ze świnką morską, idę do moich świnek morskich, moich zwierzątek. Jest naprawdę fajnie. W sensie to, że doświadczyłem jakiegoś rodzaju cierpienia czy dyskomfortu, to jak sobie o tym przypomnę, uświadomię to sobie, na przykład teraz jak sobie pomyślę, że ktoś tam w internecie coś tam pisze czy mówi niemiłego o mnie, to co to w ogóle jest za problem? To jest zerowy problem kompletnie. Kompletnie mnie to nie obchodzi. Już pomijając to, że ogólnie jestem dosyć odporny na negatywne opinie, to w takiej sytuacji też w ogóle, co to w ogóle jest za problem, że ktoś coś tam napisał, albo że ktoś sobie coś pomyślał. Przeżywając coś bardzo poważnego, albo po prostu uświadamiając sobie, wracając myślami, w jakimś sensie myśląc o tym, przeżywając cierpienie czy dyskomfort, dużo łatwiej później docenić jest mi brak tego. A jeżeli do braku tego się zbyt przyzwyczaję i nie przypominam sobie, że warto by było doceniać to, co się ma, być za to wdzięcznym, to mój dobrostan psychiczny z czasem spada. Także spontaniczny film, poczęstujcie się tym przemyśleniem. Standardowo zachęcam, żebyście zajrzeli do linków w opisie, tam chociażby jest mój mini e-book, w którym zebrałem wiedzę na temat ludzi z kilku lat mojej pracy z ludźmi, jak i również kilkuset publikacji, jakimi na przestrzeni lat się interesowałem. Jeżeli podoba Ci się mój kanał i masz taką możliwość, to można za niewielką cenę takiego e-booka kupić. W ten sposób Ty dostajesz coś fajnego dla siebie i lekko finansowo wspierasz mój kanał, przez co ja jestem w stanie wytwarzać więcej tego typu treści, bo mogę zrezygnować z innych aktywności, które robię z przyczyn bardziej zarobkowych i poświęcić więcej czasu na rozwój właśnie tego kanału. A w tym filmie to tyle. Jeżeli interesują Cię podobne przemyślenia, to zachęcam do sprawdzenia filmów, które gdzieś tutaj się teraz wyświetlają na ekranie.